Hej siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie 18 października 2024 roku. No i co, Edward Nożycoręki nadal w sklepie. Powróciły zombie piłkarki. Lexa Urokliwa to samo. Creepy Outfits nadal w sklepie. Mefisto to samo. Dyniowy Król i Sally nadal w sklepie. Powrócił Jack Szkieleton. Poprzednie skiny z Marvela zniknęły i pojawiły się kolejne, czyli Moon Knight i Blade. Gangnam Style za 500. Rozgwieżdżenie. Monster Mash. Kurczakrobacje. Zajęty za 500. Zabawa za 200. Szturmowczyni za 800. Złotko za 1200. Ekspertka zwiadu za 1200. Karmazynowy elitarny za 800. Byczek za 200. Pustogłowy za 1200. Karol G to samo. I mamy nowe ścieżki jamowe, czyli Nightmare za 500. The Sound of Silence. I'm Not Okay, I Promise. I Somebody Told Me. Reszta ścieżek jamowych nadal w sklepie. Sprzęt na festiwal to samo. Odpalaj silniki nadal w sklepie. I mamy nowy pakiet GHULPUNK za 76 zł 40 groszy. I mamy w nim Zgniła Penny. Tak się tutaj prezentuje. Styl LEGO. Plecak Trumienka. Kill of Z-Head. Ratowanie świata. I wyzwania na 1500 fałdolców. Powrócił pakiet Osąd Ostateczny. I pakiet Mroczne Odbicia, ale mi go nie pokazuje, bo mam go kupionego. Pakiet zadań Van Suzaina to samo. Nie ma już dzisiaj szafki Sana, zestawu emotek Sabriny, pakietu Nieskończony Drift, pakietu Skażone Legendy i pakietu Złom i Ogień. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.